Cześć, dajcie, z tej strony Gaźnik, witam was w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale, jaką jest gra Farming Simulator dwa tysiące trzynaście Samotny Rolnik. Nazwa serii tak będzie miała, taką będzie miała nazwę. Yy, gramy na mapie Borowo V dwa kropka jeden bodajże. Yy, no i w dzisiejszym odcinku tak bardziej zaprezentuję maszyny. No i może zaczniemy sobie żniwa wypaczane. No więc tak przejdźmy może tutaj, najpierw tutaj o, zacznijmy, tutaj mamy trzy swoje perełki. Pierwsza to jest sześćdziesiątka, druga to jest Ursus dwanaście dwadzieścia cztery w wersji Deluxe, trzeci traktor to jest Ursus dziewięćset dwanaście. Następnie mamy tutaj opryskiwacz Biardzkiego, najlepszy chyba opryskiwacz jaki jest do trzynastki, bez jakichś tam pierdół dodatkowych, nie kraszuje gry przynajmniej, ani tam nie ma błędów w logu. Następnie mamy widełki, tutaj mamy prasę Sipmę kostkującą. Będę tylko się bawił w kostki, rol-, rolujące belki będzie mi ktoś przyjeżdżał na e, usługi po prostu robić. E, następnie mamy siewnik Poznaniaka, takiego mam w realu, tylko nie mam znacznika skiby i z tyłu tej brony. Taki sam kolor dokładnie mam w realu. E, S P S-a do kukurydzy i buraków. Mm, przejdziemy tutaj o, przez bramę. E, wszczepa Krona samozbierająca Turbo dwa tysiące pięćset, jednoosiówka. Eee, Gruber, znaczy agregat albo Gruber jak to woli, taki fajny sprężynowy, e, Wila, Wila, po prostu Wila. Mm, tutaj mamy tra-, ostatni traktor na moim gospodarstwie, który będzie pracował tylko z turem, Ursus trzydzieści pięć dwanaście. Mm, tutaj mamy agregat, znaczy talerzówkę Unia Q L. Brony ciężkie trójki, takie mam też w realu. Unia to jest pług Unia czteroskibowy. Ciężki, dodajmy cztery, czy raz, dwa, trzy, cztery, dobrze. Plomot Hojnia, dwa i pół lit-, dwa i pół tysiąca litra pojemności. Kosiareczka rotacyjna. Mm, kombajn, fajny kombajn. E, Claas Dominator osiemdziesiąt sześć w starej kabinie. Też fajnie się podoba ten kombajn, tak, no, nie ma za dużo animacji, ale bardzo fajny. E, rozsiewacz do nawozów Unia. Unia Max Premium chyba. E, tutaj mamy R C W do wapna. Rozrzutniczek taki mamy Warfarma jednoosiowy. Odnowiona D czterdzieści siedem. No tutaj mamy coś jeszcze. E, tutaj mamy tutaj trząsarkę zgrabiarkę gwiazdową. No i to by było tyle z maszyn. Mówię, tam takie jak buraki, ziemniaki i takie inne. Będzie ktoś do mnie na usługi przyjeżdżał, ale albo będę powrzucał po prostu do ziemniaków coś.
No i tak się prezentuje moja gospodarka. No i co? Żeby tam dłużej nie przedłużać, zabierajmy się do roboty. Ja sobie wsiadam do naszego klasika. Tak, jak się zakłada sieczkarni teraz, tak. Chyba... Straf Z. Ale to chyba muszę go zapalić. Uuu, na, na obroty w las. Dobra, jedziemy. Zobaczymy, czy zadziała. Aha. Dobra, teraz działa. Już działa klas. Jedziemy kosić. W ogóle nie wiem, czy tu się zmieszczę. Powinienem się zmieścić. Nie, nie zmieszczę się, kurczę. Stanąłem, że się nie zmieszczę. To już pierwsze problemy na start. Ledwo co zaczęliśmy grać i już mamy problemy, widzicie? Ale to tak zawsze jest, tak jak to tak, tak zawsze jest. Tylko trzeba wiedzieć. Tutaj mamy drogę. Dopiero mamy niecałe pięć minut odcinka, więc szybko pójdzie. Ogólnie fajny dźwięk ma jazdy, taki jak można powiedzieć, że nie wiem, jak w realu podobny ma siedemdziesiąt ósem, ale tutaj jest w starej kabinie, w tej puszce jednoosobowej niestety. A mój wujek ma takiego właśnie jednoosobowy. Dobra, podniesiemy sobie. Zobaczymy, czy ten straf nam zadziała. O, oczywiście dźwięk też ładny ma. Jedziemy. Nie wiem. Sieczkarnia się nie chce złożyć coś. Patrzymy tam do tyłu. Czy się sieczkarni nie składa. Zaraz zobaczymy coś. Mamy podejście. Ora mniejsze, nie składa się. A byle kosiło. Dobra, kosimy, tam na sieczkarni nie patrzymy. No i ogólnie mówię, będzie seria singla, no i miała być piętnastka, no ale jednak wybrałem trzynastkę. Trzynastka, fajna gra. Dużo osób gra w trzynastkę, na przykład Stopni gra w trzynastkę. To mówię, czego tam miałbym sobie nie pograć ja też w trzynastkę. Skoro mam, mam możliwość, teraz mam wersję oryginalną gry, a nie tak jak przed wakacjami, co tam była seria przed wakacjami yy, tam z Norszewa, czyli troszkę jechaliśmy ostro na dwa odcinki dziennie. Już nawet nie pamiętam, trochę mnie to będzie znosiło, bo tu pagórki są. Nie mam tutaj yy, headera na niestety na Joysticku. No ja to tak nazywam. To jest chyba hydrostat, no właśnie, na hydrostacie. Czy chyba ma, znaczy nie wiem, czy mam, ale tam jakiś dźwignię mam. Czy nie obczaiłem tego kombajnu. No dobra, mnie się tam nie patrzy, ta sieczkarnia się nie złożyła, bo coś się zbugowała ogólnie ta sieczkarnia. W tym kombajnie się coś baguje, jak wejść na sejwa się baguje czasami ta sieczkarnia. Ale ogólnie kombajn fajny, polecam, miał, miał oceny tam na L S Wordzie, pobierałem, miał oceny tą najwyższą, czyli piąteczkę miał. To znaczy to fajny kombajn, ja mówię, mój wujek ma takiego samego w takiej samej kabinie, siedemdziesiąt ósemkę. Znaczy nie, mój wujek ma w nowszej kabinie siedemdziesiąt osiem C P S. Może na siedemdziesiąt osiem byśmy wymienili jak jest do farminga, ale się nie orientuję, czy jest klas do mnie siedemdziesiąt osiem yy, do L S A trzynaście, jak i do piętnaście. Musiałbym to poszukać, albo możecie napisać w komentarzu, czy jest. Oczywiście zapraszam was na grupę na Facebooku, gdzie macie link w opisie. No teraz tam zacząłem podawać takie rzeczy jak specyfikacja komputera, takie inne. O właśnie, tam o, o tym powiedziałem, bo muszę edytować opis, bo przed chwilą się tam pół godziny temu mi się wrzucił film, odcinek czwarty z L S A siedemnaście i, i tam nie dodałem linków do strony i trzeba będzie edytować opis, Gazi zapomniał, a Gazi sobie wspomniał. Widzicie, F P S jest stale trzymają, więc jest pięknie. Jak nie będą skakały, wyrenderujemy sobie w Sony Vegasie film. Normalnie, bez problemu. Ale mnie tu znosi. Błoto jest. Błoto, nie wiem. No to są no trzydzieści procent, no nie wiem, czy no, nie wiem, czy tu wejdzie naprawdę, że będzie dużo, dużo okazały rzepak zbiór. No trochę z piętnastki się nagrałem, tam zrobiłem sezon z górali. Ogólnie przez wakacje było trochę gazie przeziębiony jest, na wstępie powiem. E, trochę było tych sezonów z piętnastki, był sezon z Boćkowa na początku wakacji, później był, były górale, jak wyszło, były górale, to były górale, górale skończyliśmy, teraz jest siedemnastka, no i z trzynastki była tylko jedna seria, no to mówię, dlaczego sobie z trzynastki wam nie zrobić serii? Tak jak mówiłem, w połowie listopada jeszcze będzie na pewno jedenastka, więc tam też się szykujcie na jedenastkę. Ogólnie Gazie chce powrócić do tych starszych farmingów, może do dziewiątki coś się uda jakiś modpack znaleźć na jakimś chomiku. Coś tam skombinować. Yy, musiałbym napisać do jednego użytkownika, który już niestety nie nagrywa na YouTubie.
Nie wiem, czy z braku czasu, czy po prostu, że mu się nie chce. Ale wiem, że już nie nagrywa i no jest problem i ja bym chciał właśnie, żeby on miał taki zarąbisty modpad na tam jakiegoś Claasa, Bizona, dwa kombajny, tam był Claas jakiś stary właśnie, Bizon, sześćdziesiątka chyba, z tego co pamiętam. Fajnie by było, jakby, on, jakby mi się do niego udało, z nim by się udało mi skontaktować, o tak opowiem. Eee, czy on ma jeszcze w ogóle, czy on jeszcze gra w ogóle w Farminga, bo nie wiem, czy też gra. Nagrywał też trzynastkę, na Moldusiowie V dwa nagrywał, później się przeniósł na Górale. Dużo grał w trzynastkę, najwięcej grał chyba w trzynastkę, tam w piętnastkę nauczył serię, ale no nie, nie kontynuował, też w tle grał. Jeżeli użytkownik mnie nadal ogląda, bo wiem, że to był mój widz, to jest Polis Zielin, pozdrawiam cię Zielin. Jeżeli jeszcze nagrywasz i oglądasz w ogóle cokolwiek, może masz inny kanał, ja o tym nie wiem. Tak jakbyś mógł się, to jakbyś oglądał to, to proszę skontaktuj się ze mną w komentarzu na privé, wie, w, no, w sprawie tych modów do L S A dziewięć, co miałeś. A jak nie, to ja odnajdę twój kanał, bo wiem, że gdzieś tam yy, filma miałeś i link miałeś podany, więc sobie tam wbiję do ciebie. Chyba że usunąłeś kanał, no to nic nie zrobię. Jak widzicie na mapie Borowo V dwa kropka jeden gram odsieczki, jest też motobornika. Jeżeli pamiętacie mój kanał sprzed roku czasu, to jest tak właśnie okres października, listopada, gdzie jeszcze miałem laptopa i tam gadałem z użytkownikiem Harden, którego też pozdrawiam, może mnie ogląda. Pozdrawiam cię Harden. To właśnie robiłem sezon na mapie Borowo, ale nie w wersji V dwa jeden, tylko w wersji pierwszej, tam gdzie był głóg jeszcze po zapisie gry. A ogólnie nie wiem, czy pamiętacie taki odcinek Gaźnik jeździ z pełną prasą. Wtedy Gaźnik jeszcze rok temu to grał w Minecrafta dużo. Był Minecraft, były Skywarsy, było, była trzynastka, tylko to się dało nagrywać. Później jak dołączyłem do Tytusa, to już inaczej się zrobiło. Na T S dołączyłem. Niestety tak bywa. Jak się dołącza do jakiejś ekipy, już odchodzi się z jednego T S od Minecrafta i ogólnie od jednej osoby, co się nagrywało, która tam ci doradzała, lepiej umiała, a tu przychodzisz jeszcze lepsze osoby, które mają tam więcej od ciebie subskrypcji, yy, ci doradzą i najlep-, najlepiej wycho-, najlepsze wychodzisz, tak? Więc jest gitara siema, można tak powiedzieć, w takiej sytuacji. I sytuacja nie jest podbramko-, podbramkowa, można powiedzieć.
Jak widzicie, pole kończymy, no dużo nie sypnęło, okaz, ale też coś jakoś się sypnęło. E, sypnęło nam, no dwie, prawie cztery, trzy tony z czymś będzie pewnie. No i no, trzeba będzie tam podjechać. Ogólnie chcę się starać w tej serii grać realnie. Nie tam, że jakoś tak jakoś wjeżdżać jakimiś największymi maszynami. Zaczynam standardowo, tak jak w realu się zaczyna. Są żniwa, zaczynamy od rzepaku, później jest pszenica, jęczmień. Ogólnie no tak ja sobie uzgodniłem, że będę miał dwa pola rzepaku. W tym jedno pole wykoszę poza odcinkiem. Dwa pola pszenicy, dwa pola jęczmienia. Ale to ze żniw ogólnych to będzie taki odcinek jeszcze, czyli żniwa pszeniczne. Znaczy żniwa zbożowe. Jak to powinienem nazwać. Będzie odcinek, nie wiem czy będziemy kosić jęczmień, czy pszenicę, ale coś tam wykoszę na pewno. Będą dwa pola kukurydzy, jedno będzie na kiszonkę, jedna będzie na ziarko. Zawsze tak robię, jak gram na singlu praktycznie. Fajnie się pobawić. Eee... Będę miał jedno pole buraków, jedno pole ziemniaków. No tam buraki, ziemniaki tam. I będę miał dwie łąki. No tak on sobie to rozłożyłem dokładnie. No i widzicie, skończyliśmy. A jeszcze tutaj poprawimy tego omijaka i zliczymy sumę tony. Bo tutaj ten kombajn ma fajny dźwięk, nie jest jakiś tam animacja, no bo nie ma wciula, ale jest fajny, mi się podoba. Na razie szklanie jakby się nie bugowała, to było jeszcze lepiej. Dobra. Sobie staniemy. U E otworzymy. Wysiądziemy. Biegniemy do chałupy. Weźmiemy jakiś traktor, chyba sześćdziesiąt pojedziemy, no bo... A, sześćdziesiąt taka fajna, widzicie? Ogólnie moim zdaniem to jest jedna z lepszych sześćdziesiąt, takich, które mi się podobały do Farminga trzynastego. Podobna wersja była w, w jedenastce, tylko że wersja z, no, z dachem białym. To ten kombajn buczy, a tutaj słyszę. Krzaki trzeba uważać. Dobra. Nie za szybko trochę, Andrzej. Dobra, podpięliśmy. Dobra, jedziemy tutaj.
I zobaczymy, jak tu wysypie. O cię panie, no ładnie. Nie wiecie co, bo mamy tak, mamy kredytu. To mamy tylko trzydzieści dziewięć tysięcy, mam kredytu, ja odstawię kombajn. Albo przedstawię, no to jest moje pole z pszenicą. Czy no ja jeśli bym pojechał jeszcze jeden rzepak, będę kosił, to gdzie tu jest moje drugie pole z rzepakiem? Ja gdzieś tutaj... O, widzę, tam moje jest takie duże pole. Bo tu jest. Zaraz będę kosił poza odcinkiem. A na razie kombajn zostawię tutaj. I sobie pojedziemy do skupu. Od razu nie na stoło, ani nie na klepisko, tylko od razu do skupu, taki świeżo wykoszony. Bo kasa musi się zgadzać, a kredyt jak jest, to trzeba spłacać. Ale jak wiecie, no kredyt łatwo wziąć, ale spłacić już jest ciężko. Ja się cieszę, że Piotrek się doczekał w końcu jakiegoś sezonu singla. A jeszcze jest Piotrek spokojnie, będzie się z piętnastki, jak ci powiem. Ale chyba że z piętnastki będzie jakaś sąsiedzka polska wieś. Jeżeli tu jakaś osoba się zgodzi na T S-ie. No taki sezon na Boluśowie po dwa. Mam pomysł, ale nie wiem, jak to wyjdzie. Gdzie tu jest nasz syp? Tu się ogólnie świnki sprzedaje też. Mm, o, tu jest skup. Fajnie, w zawieszeniu zrobiony. A że tutaj chyba miniaturkę mamy. O, przepraszam. Ocie, panie. Dobra, ile ci są pieniądze? Ile ja tu dostanę za... Dostałem dużo. Prawie trzydzieści tysięcy. Dobra, zgasimy traktor. No to co, ludziska, no w dzisiejszym odcinku myślę, że to by było na tyle. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Wpadajcie na grupę na Facebooku. Yy, na stronki z modami macie w opisie, tam gdzie pobieram najczęściej. Jak i do trzynastki, tak i do piętnastki. No i co? Mm, w tym odcinku to było na tyle, no mówię. Yy, następny odcinek, jeżeli się wam spodoba, bo ten odcinek dostajecie w czwartek, jeżeli seria wam się spodoba, e, odcinek drugi dostajecie już w sobotę. Już w sobotę dostaniecie drugi odcineczek z tej serii, więc myślę, że naprawdę wam się spodoba. No i co? Zostawcie jakiś komentarz, łapkę w górę, subika też prawilnego. Ja się z wami żegnam, do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!